Cześć, tutaj Elfik. Czy pamiętacie może filmik, w którym dość intensywnie skrytykowałam kredki firmy bic? To jest zaskakujące, że firma, której wybitnie nie idzie robienie kredek, ma w swojej ofercie tyle różnych linii kredek. Otóż dostałam całkiem niedawno maila od ich działu marketingu i filmik, który właśnie oglądacie, jest wynikiem tego oto maila. Dodam jeszcze, że materiał zdecydowanie nie jest <laughs> sponsorowany przez firmę bic. Także zapraszam Was do oglądania. Kiedy zobaczyłam w swojej skrzynce mailowej oficjalną wiadomość od firmy bic, to tak sobie pomyślałam, skończyło się śmieszkowanie i tak trochę się modliłam, żeby mieli poczucie humoru. I wiecie co? Mieli. Napisali, że filmik, w którym rysowałam Emily w Paryżu oraz sam rysunek bardzo im się podobał i zapytali, czy mogliby przesłać mi paczkę ze swoimi nowymi produktami i w ramach wspierania mnie w mojej walce z lękami zapytali również o możliwość przesłania mi kredek, których jeszcze nie próbowałam. Myślałam, że to właśnie te nowe kredki będą ekscytować mnie najbardziej z całej paczki, ale wiecie co? Nie. Oprócz całej masy świetnych akcesoriów do pisania dostałam także maszynki do golenia. Dużo maszynek do golenia. Aby zrozumieć, na czym polega ten genialny, zamierzony lub nie, żart ze strony firmy bic, należy cofnąć się do mojego starszego filmiku, w którym ja z kolei sobie troszeczkę zażartowałam z maszynek do golenia firmy bic. Ja tego żartu powtarzać nie będę, bo dziś wydaje mi się on troszeczkę przesadzony jak na standardy YouTube'a, ale myślę, że osoby, które widziały ten fragment, doskonale pamiętają, o co chodzi i śmieją się w tym momencie razem ze mną. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka lat temu była taka sytuacja, że pewien YouTuber mocno skrytykował tatara pewnej firmy, a ta firma odpowiedziała mu pozwem. Oczywiście cały YouTube rzucił się do tego, by bronić tego YouTubera i zaczął nagrywać bardzo, bardzo śmieszkujące filmiki wyśmiewające tą właśnie firmę. I mimo że nie sądzę, żeby ten kryzys wizerunkowy firmy wpłynął bardzo mocno na ich wyniki sprzedaży, to mimo to do końca będą mi się kojarzyć jako takie, wiecie, obrażone dziecko stojące w kącie. No. Natomiast firma bic po tym, jak odpowiedzieli na moje filmiki, już zawsze będzie mi się kojarzyć jako takie.
Okej, ale sprawdźmy, czy spodobają mi się te nowe kredki. A jeśli się nie spodobają? Tak właściwie to nie mam pojęcia, czy te kredki są nowe. Nowe one są po prostu dla mnie, bo ja nigdy wcześniej ani o nich nie słyszałam, ani nie miałam przyjemności bądź nieprzyjemności ich używać. Zawsze powtarzam, że w obrębie jednej firmy mogą występować zarówno linie kredek słabych, jak i lepszych. Dla przypomnienia, do tej pory testowałam z firmy bic kredki Conte, Evolution Stripes oraz Tropicolors. Te tutaj to kredki bic Intensity. Design pudełka i samych kredek jest zdecydowanie lepszy od innych kredek tej marki. Są czarne, jak kredki bic Conte, ale tym razem kolor jest oznaczony także na końcówce, co robi wielką różnicę. To bardzo duży postęp od czasów, kiedy kolor kredki trzeba było po prostu sobie zgadnąć. Okej, ale nie samym designem człowiek żyje. Zobaczmy ich jakość. Na pudełku jest napisane premium, więc tym razem ciężko będzie zwalić na to, że są to kredki dla dzieci. Zerknęłam sobie jeszcze na ich cenę i okazało się, że są w przedziale między 50 a 70 zł za zestaw 36 kolorów. Okej, zatem wymagania nam trochę rosną. Na pudełku jest jeszcze napisane, aby używać pod kontrolą osób dorosłych. Za to na stronie internetowej jest napisane kolorowanie dla dorosłych, więc zakładam, że są to kredki do kolorowania. I tutaj bym się bardzo stanowczo zgodziła, bo te kredki są takie bardzo gładziutkie. Suną po kartce bez szurania. Powiedziałabym, że jak po maśle. Nie powiedziałabym, że kolory łączą się dobrze, ale ta śliskość sprawia, że używanie jest wyjątkowo przyjemne i do odstresowania się przy kolorowankach na pewno będą bardzo dobre. Zwłaszcza, że kolory są bardzo intensywne. Zdecydowanie poleciłabym je do kolorowanek. W rysunku sprawdzą się trochę słabiej, bo niestety nie dają zbyt dużych możliwości, jeśli chodzi o nakładanie warstw czy mieszanie kolorów. Za to sam dobór kolorów muszę pochwalić. Jest bardzo dużo różnych brązów w różnych odcieniach. Jest szalenie przydatna ochra żółta i całkiem niezły odcień jasnej skóry. Bardzo brakuje mi natomiast koloru ciemnej, chłodnej zieleni, ja ją nazywam choinkową, bo ona bardzo przydaje się w rysowaniu natury, na przykład trawy i liści, które znajdują się w cieniu. Skoro jesteśmy przy zieleniach, to chciałabym powiedzieć, że bardzo zaskoczyło mnie odnalezienie w tym zestawie kredki w odcieniu Elfik, czyli takiej bardziej skręcającej w kierunku groszkowego niż miętowego. Więc jeżeli jest jakaś firma, która chciałaby stworzyć kredkę w odcieniu Elfik, to to jest dokładnie ten odcień. Odcień miętowy również jest, nawet dwa razy, są bardzo podobne odcienie. I odcień lila. W takich małych zestawach rzadko mamy pastele, a tutaj są, co jest dużym plusem.
Dość zaskakujące jest natomiast dodanie odcienia neonowo-żółtego i neonowo-pomarańczowego, zwłaszcza że akurat w tym zestawie wypadają dosyć blado. Dodam jeszcze, że kredki z linii Intensity są w dwóch wersjach, w wersji Up oraz w wersji Premium. Ja mam wersję Premium, która ma 36 kolorów i istnieje również wersja Up, która ma 24 kolory i jest bezdrzewna. I muszę Wam w tym miejscu przyznać się, że prawie się oburzyłam, bo kiedy czytałam opisy tych kredek, to wyczytałam, że wersja premium jest z drewna, które jest z lasów dobrze zarządzanych. Natomiast nie znalazłam takiej informacji przy kredkach z linii Up. I sobie pomyślałam, czyli że tam to drewno jest z lasów źle zarządzanych? Ale potem doczytałam, że chodzi o kredki bezdrzewne, więc nawet sobie nie wyobrażacie, jaką ja tu głupotę prawie palnęłam, przez to, że nie umiem czytać. Przeczytam Wam jeszcze, co napisano na stronie internetowej. Bic Intensity oferuje szeroką gamę intensywnie żywych i kreatywnych narzędzi, które zachęcą Cię do bycia kreatywnym, dwa razy słowo kreatywnym, na swój własny, unikalny sposób, ciesząc się twórczą podróżą bez presji osiągnięcia idealnego rezultatu. I w pierwszej chwili muszę powiedzieć, że przyznałam, że to takie trochę dziwne wspominać o właśnie takim nieidealnym rezultacie, ale po dłuższym namyśle rozczula mnie szczerość tego hasła reklamowego, nie wiem, czy to jest hasło reklamowe, szczerość tego opisu, bo kredki nigdy nie rysują same. Zawsze rysuje nimi właściciel, a w tym przypadku to hasło dotyczące samej radości rysowania jest wyjątkowo trafne, bo jak wspominałam, kredki są wyjątkowo przyjemnie śliskie. Jeżeli ktoś nie znosi kredek, które szurają po papierze, tylko woli takie delikatne, masełkowe, to temu się na pewno bardzo spodobają. Zwłaszcza w połączeniu z dość intensywnymi kolorami, jak na tą półkę cenową. Z całej gamy kredek Bic, jakie stosowałam, te podobały mi się zdecydowanie najbardziej. Nie byłyby moim pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o rysunki realistyczne, ani o jakiekolwiek rysunki, ale muszę przyznać, że do kolorowanek będą idealne i też przepięknie będą prezentować się na biurku. Jak wspominałam, w paczce była też cała gama różnego rodzaju akcesoriów do pisania i muszę Wam powiedzieć, że kiedy przyszła do mnie ta paczka, to akurat na zewnątrz było bardzo zimno i te wszystkie przedmioty były takie przyjemnie chłodne. Miałam ochotę rzucić się na nie wszystkie i od razu zacząć testować, ale tak się złożyło, że za 15 minut miałam mieć wywiad do Radia Gdańsk. Nawiasem mówiąc, jeżeli chcielibyście przesłuchać ten wywiad, to prawdopodobnie będzie w czwartek około godziny 19 na antenie Radia Gdańsk. Także serdecznie Was zapraszam. W każdym razie zaraz Wam pokażę, co jeszcze miałam w paczce. W pudełku były również pisaki pędzelkowe oraz cienkopisy z tej samej linii Intensity. Jeżeli chodzi o brush lettering, to nie jestem Wam w stanie zbyt dużo powiedzieć, dlatego że Nie bardzo się na tym znam, ale od znajomego dowiedziałam się, że linie, które ciągniemy w dół, powinny być grubsze, a za to te, które ciągniemy w górę, powinny być cieńsze. I przy sprawdzaniu pisaków z pędzelkową końcówką, które są właśnie idealne do brush letteringu, najlepiej sprawdzić, czy ta końcówka się nie odgina do góry. Dzięki temu linia, którą prowadzimy w dół, jest taka idealnie czysta. I w tym przypadku muszę powiedzieć, że jakość tej pędzelkowej końcówki jest bardzo w porządku jak na tą cenę. Z kolei jeśli chodzi o cienkopisy, to tutaj bardzo ciężko jest znaleźć jakiekolwiek różnice pomiędzy cienkopisami różnych marek, więc w tym wypadku jedyne, na co zwracam uwagę, to design, a tutaj muszę przyznać, że jest on wyjątkowo ładny. Zdecydowanie bardziej podobają mi się te cienkopisy od różnych innych cienkopisów, które znamy. Te mają dużo ładniejszy design i na pewno fajniej wyglądają. Bardzo spodobały mi się również pastelowe zakreślacze, które są troszeczkę cieńsze od takich standardowych zakreślaczy, które mamy na rynku. I na opakowaniu jest napisane, że one nie wysychają w 24 godziny, ale są takie ładne, że zdecydowanie nie chciałabym tego ryzykować i sprawdzać. Z kolei są też ołówki, które na opakowaniu mają napisane, że są szokoodporne i to akurat bardzo chciałabym sprawdzić, ale to może w innym odcinku. W końcu od czego są youtuberzy, jeśli nie od sprawdzania, czy rzeczy faktycznie są szokoodporne, zwłaszcza jeśli jest to napisane na pudełku ołówków. Mamy również czterokolorowy długopis obity w dywan. To znaczy w miejscu, gdzie zazwyczaj trzyma się długopis, jest doklejony taki welurowy wzorek z hibiskusem i początkowo myślałam, że to jest tylko tak nadrukowane, ale po dotknięciu okazało się, że nie, że jest to prawdziwy welurowy wzorek. I nawet w opakowaniu jest taka specjalna dziurka, przez którą sobie można podotykać ten długopis. Jest to naprawdę przyjemne uczucie. Był też podobny długopis, ale w wersji bez dywanu, ale muszę powiedzieć, że zdecydowanie bardziej podoba mi się ten dywanowy. To są długopisy z tej serii, które mają cztery te takie podstawowe, jeśli chodzi o długopisy, kolory, które naprawdę się przydają na lekcjach i na wykładach i za ich pomocą jesteśmy w stanie tworzyć bardzo realistyczne, skomplikowane rysunki. Mam też długopis metalowy, który jest taki przyjemnie zimny. Trzymanie go jest dość abstrakcyjnym uczuciem, bo długopisy w dokładnie tym kształcie kojarzymy z takim pomarańczowym plastikiem, natomiast tutaj mamy przyjemnie chłodny metal. Zatyczka, która jest dołączona do tego długopisu, jest z kolei plastikowa, ale kolor tej zatyczki jest tak idealnie dobrany, że nie jesteśmy w stanie tak na pierwszy i na drugi rzut oka odróżnić, że nie jest ona metalowa. Jest to takie dosyć abstrakcyjne uczucie, trzymanie długopisu, który kojarzymy w tym kształcie, ale z zupełnie innym materiałem. Fajna rzecz.
Rzeczą, która zdecydowanie przyda mi się najbardziej, jest z kolei długopis wymazywalny, którego używam do rysowania sobie nonogramów. I tutaj, jeżeli chcielibyście poszukać jakiejś ciekawej rozrywki, takiej, która rozwija wasz umysł, to zdecydowanie polecam nonogramy z firmy Logi albo Logi. Ja to zwykle widuję w kioskach albo w Empiku i to są naprawdę świetne, bardzo fajnie wymyślone zagadki logiczne, z których wyłaniają się takie obrazki. Jest to szalenie wciągające. I do tego właśnie zdecydowanie potrzebuję długopisów wymazywalnych, dlatego że ołówek jest za mało intensywny, a ten długopis zdecydowanie potrzebujemy sobie jednak wymazać, bo bardzo łatwo się tutaj pomylić. Ale mimo wszystko chyba najbardziej z tego całego zestawu podobały mi się maszynki do golenia, zwłaszcza że dostałam ich naprawdę bardzo dużo i to różnych rodzajów. I to takich, nie tych takich najprostszych maszynek do golenia, tylko takich, wiecie, potrójne ostrze, jakaś aloesowa nasadka i takie inne bajery także. Już do końca życia chyba będę kupować maszynki wyłącznie tej firmy, bo to mi się tak <laughs> bardzo mocno pozytywnie kojarzy z tym pięknym, zamierzonym lub nie, nawiązaniem do mojego żartu, że jak nie podobają mi się kredki bic, to można sobie podciąć żyły ich maszynkami do golenia. Czy w 2022 roku wypada jeszcze mówić żarty o podcinaniu sobie żył? Chyba nie. Więc całe szczęście, że nikt nie ogląda filmików do końca, no nie? No, a jeżeli lubicie elfy, albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!